Jeżeli chcesz zacząć ćwiczyć, a nie wiesz, jak się za to zabrać, albo zaczynasz i później masz trudność, żeby to kontynuować, to ten filmik jest dla Ciebie. Cześć, jestem Magda, jestem trenerem odżywiania i prowadzę moich podopiecznych do ich wymarzonych rezultatów. I często dołączenie aktywności fizycznej staje się dla nich wyzwaniem i dzisiaj sprzedam Wam tipy, które moim zdaniem są złote, jeżeli zaczynamy przygodę z aktywnością fizyczną. Najczęstszy błąd to jest od razu rzucanie się na głęboką wodę, czyli robienie hardkorowych treningów po godzinie, gdzie nie mamy siły podnieść się później z maty, albo bieganie dwóch, pięciu, dziesięciu kilometrów prawie jak profesjonalista, w konsekwencji czego nie jesteśmy w stanie kontynuować takiej aktywności, spada nam motywacja, chęć i mamy klops. Wskazówka numer jeden: małe kroki. Serio, zacznij od kilku ćwiczeń, które będziesz powtarzać przez pięć do dziesięciu minut. Idź na spacer. Jeżeli chcesz biegać, biegaj przez pięćset metrów, kolejne pięćset metrów przejdź. Albo, co jest fajniejsze, jedną piosenkę truchtasz, drugą piosenkę idziesz. I tak zwiększasz sobie dystans, zwiększasz ilość ćwiczeń i powolutku, powolutku podkręcasz tempo. Kolejna rzecz to wybierz to, co lubisz, bo masz myśleć długodystansowo coś, co będziesz robić codziennie. Ta aktywność ma być częścią Twojego życia, a nie tylko jakąś katorgą do wykonania. Więc jeżeli nie lubisz jakiejś aktywności, to znajdź inną. Jeżeli wolisz tańczyć, tańcz. Jeżeli wolisz biegać, jeździć na rowerze, pływać, cokolwiek Ci odpowiada, wybierz to, bo będziesz to robić często. Więc jeżeli chcesz się katować, bez sensu. Nie dasz rady w tym wytrwać, a przecież nie taki jest Twój cel. Kolejna rzecz, znajdź wsparcie. Będzie Ci zdecydowanie lepiej się zmotywować, zmobilizować do tego, żeby poćwiczyć, jeżeli będziesz mieć kompana do tego, więc zgarnij koleżankę, trenera, partnera, kogo chcesz, kto będzie Cię w tym wspierać, kto będzie robić to razem z Tobą, bo będzie Ci ciężko się wymigać od e, wspólnych ustaleń, od tego, że dałeś słowo, że współpracujesz, więc e, na pewno to pomoże. I ostatnia i najważniejsza rzecz, to pamiętaj o tym, że aktywność fizyczna ma wpływ na Twój sukces tylko w dwudziestu procentach. osiemdziesiąt procent to jest odżywianie, więc nie ma sensu się katować i wylewać siódmych potów, jeżeli nie dbasz o to, co znajduje się na Twoim talerzu. Więc pamiętajcie, pracujcie mądrze, a nie ciężko. Dajcie znać, czy moje wskazówki były przydatne. Buźka!